Cześć, w tym odcinku pokażę Wam trzy proste mechanizmy, które możecie użyć na swoim świecie, zaskoczyć swoich znajomych albo po prostu zmienić wygląd swojego domku w Minecraft. Więc jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo brakuje bodajże 400 subskrybentów, żebyśmy było nas już 500. 500? 5000 to jest bardzo duża liczba i chciałbym, żeby taka w końcu była na tym kanale, więc Wy możecie spełnić ten cel. Ale ja przechodzę do prezentacji pierwszego tutaj mechanizmu, bardzo prostego mechanizmu. Jest to mechanizm, który będzie sprawiał, że będziecie realizować różne turnieje ze swoimi znajomymi. Co to znaczy? Jak widzicie, mamy tutaj target block, a tu mamy skalę. Skalę oczywiście możecie powiększyć, ona jest tutaj subiektywna i tak naprawdę mogłaby być dużo, dużo większa. Ale jak to działa? Zobaczcie, strzelę sobie w losowe miejsce. Dostałem jeden punkt. Strzelę sobie bardziej bliżej środka i dostałem maksymalną ilość punktów. Jest to bardzo prosty mechanizm i co potrzebujemy, żeby taki zbudować? Oczywiście target block, komparator, redstone, blok budulcowy i oczywiście potrzebujemy dzień, żeby coś widzieć w tym Minecrafcie i lampy, które będą nam pokazywać skalę. Ja teraz zrobię prosty mechanizm na powiedzmy 3 punkty. Czyli tak, pierw robimy okrąg, w który wbijemy nasz target. Target block. Możemy robić to w górę, w dół, w bok, jest najwygodniej, jest najłatwiej. Teraz robimy drugą obramówkę na naszą skalę. Zrobimy tutaj troszeczkę mniejszą tę skalę, ale też taką, żebyście zobaczyli różnicę. I teraz tak, tutaj dwa bloki w tę stronę, tu dwa bloki w ten sposób. Łączymy wszystko kabelkiem i zostawiamy te jedno miejsce na komparator. I sprawdźmy, czy nasza tablica działa. Spróbujemy strzelić za jeden. No, strzeliłem tutaj za więcej niż jeden. O, tutaj trafiłem za jeden. Tutaj strzelę siłą za 4 punkty, więc jak wiecie, bardzo fajne. Możecie tworzyć turnieje, rozgrywać jakieś challenge i inne tego typu rzeczy. Więc mechanizm bardzo fajny, a my bardzo szybkim krokiem przechodzimy do drugiego, bardzo ciekawego mechanizmu, którego na 100% użyjecie, żeby zaskoczyć swoich znajomych, trochę ich przestraszyć, że to jest pułapka, ale to nie jest pułapka, to jest proste przejście przez most. Jak to działa? Przechodzimy. Dostajemy bloki pod nasze nogi. Bardzo proste, bardzo fajne, bardzo ciekawy efekt. Co potrzebujemy? Potrzebujemy linę, potrzebujemy zaczep na linę, blok budulcowy, piston i na przykład lawę, bo możecie równie dobrze zrobić tutaj spadek, jakiś design, wodę, wszystko co chcecie. Zrobimy taki prosty dwuetapowy poziom przechodzenia. Prosta sprawa. Tutaj robimy dwie kratki w dół, zalewamy na przykład lawą, możemy zostawić też puste. To wszystko zależy od Was, to są mechanizmy, które Wy możecie rozbudować o własne pomysły. To jest po prostu podstawa podstaw. Teraz tutaj zmieniamy na jakiś blok inny, żeby nie był statyczny po prostu, tylko ja znowu popełniłem pewien błąd, ponieważ robimy tu dwa wycięcia w jedną i drugą stronę po dwie kratki. Wcześniej Należy postawić pistony w tą stronę. Jest łatwiej, gdy nie postawimy jeszcze bloków niegrawitacyjnych, czyli na przykład kamień. O, niestety tutaj trafiłem w lawę, ale to nic nie szkodzi. Teraz możemy tutaj zakryć to, powiedzmy, że piaskiem ja to zakryję, żeby to wyglądało jako tako. I kładziemy nasze zaczepy na tym piasku. Z jednej i drugiej strony, tak samo z jednej i drugiej strony zaczepiamy linkę. Raz, dwa, raz, dwa. I teraz wielka chwila, czy się spalę, czy przeżyję. Proste, że przeżyję, bo mechanizm był na tyle prosty, że ja nawet dałem radę to zbudować i wy też dacie na 100% radę. Ja was wierzę, a wy zostawcie subskrypcję, bo wierzę też, że wbijemy 5000 subskrybentów. Tak, szybka subskrypcja, szybkie żebranko i szybki mechanizm numer 3. Bardzo prosty, bardzo przyjemny, jak on działa. Pyk. Lepsze przejście niż dwie drzwi, dwie pary drzwi. Proste, proste. Jak to zbudować? I oczywiście możecie zabezpieczyć to z drugiej strony. Co potrzebujemy, jak to zbudować? Powtarzam jeszcze raz. Potrzebujemy dźwigni, potrzebujemy redstone repeater, redstone'a, jakiś blok budulcowy i lepki piston. Dodatkowo ja Wam pokazuję najprostszą możliwą wersję tego mechanizmu. Wy tak samo możecie postawić dźwignię w innym miejscu, możecie zrobić to jeszcze inaczej na płytki, niepłytki. To jest baza, którą Wy możecie rozbudować. Zaznaczam to, ponieważ nie oszukujmy się, to nie jest design waszych marzeń, moich też. To jest bardzo prosty design, tylko poglądowy. Więc jak takie coś zbudować, powtarzam jeszcze raz, prosta sprawa. 4 pistony w tę stronę, 2 pistony w tę stronę. Oddalamy się o dwie kratki. 2 pistony w tę stronę, 4 pistony w tę stronę, 2 w tę stronę. I to jest podstawa tego mechanizmu, żeby to wszystko działało. Kładziemy blok i teraz musimy zrobić połączenie tutaj sufitowe na 3 kratki. 3 kratki grubości. Najlepiej na 3 kratki, bo będzie wypychało do tego momentu tutaj nasze deski, więc wypadałoby na 3 kratki. Możecie z tej strony jeszcze tutaj zabezpieczyć, żeby to ciekawie wyglądało. Tak samo z tej strony byście mogli zabezpieczyć. W ten oto sposób. O, tu zostawiam miejsce na dźwigienkę, żeby była w charakterystycznym miejscu. Tu mamy dźwignię. I teraz sam mechanizm, on jest banalny i bardzo prosty. Repeater z tej strony, repeater z tej strony. Co się znajduje pod tymi repeaterami? Jak widzicie, pierwszy piston, czyli ten piston o tu, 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 co wystaje. Dajemy tutaj spowolnienie o 1 i wszystko łączymy kabelkiem. W ten oto sposób robimy takie U. To będzie aktywowało nam wszystkie pistony. Teraz jeszcze potrzebujemy jedną rzecz, podłączenie do pierwszej dźwigni. Proste, bardzo proste. Ja zbudowałem, wy zbudujecie, więc zostawcie łapkę w górę.
I chwila prawdy, czy wszystko zadziała? No pewnie, że zadziała. Pyk, otwieramy, zamykamy. Powiedzmy, że teraz otworzyliśmy, chcemy zamknąć. Zamknęło się. Tylko teraz jest pytanie, czy jak ktoś z drugiej strony teraz wejdzie i to będzie mógł otworzyć? Odpowiedź jest prosta, nie. Do tego to jest super bezpieczne, zwłaszcza gdy macie kuboida. Więc nic tylko budować. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Trzy proste mechanizmy. Ostatnio bardzo dużo filmów z serii jakieś trzy rzeczy. Bardzo mi się ten motyw podoba, bardzo fajnie się nagrywa takie odcinki, więc jeszcze raz subskrypcja z dzwoneczkiem, 5000 subów to jest nasz cel, głównie mój, ale Wy możecie mi w nim pomóc. Łapeczka w górę, żeby oczywiście zasięgi się zgadzały i friendly komentarz standardowo, żeby YouTube wiedział, że myślę, że moje filmy są wartościowe i chcę, żeby YouTube tak też myślał, więc jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, na razie, cześć!